Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony szkodnikom w naszych meblach, ale znajdujemy się w lesie nie bez powodu. Dlaczego? Bo to najlepsze miejsce do tego, aby raz na zawsze rozprawić się z pewnym popularnym mitem dotyczącym korników. Jak już to sobie wyjaśnimy, to opowiem Wam o tym, co faktycznie zjada nasze meble, a także jak ja z tym walczę. Myślę, że jedna z metod może Was nieźle zaskoczyć. Gotowi? Zaczynamy. Tematyka dotycząca szkodników drewna technicznego jest na tyle złożona, że postanowiłem rozdzielić ją na dwa odcinki. W dzisiejszym skupimy się na tym, jak chałupniczymi, domowymi metodami poradzić sobie ze szkodnikami, które zaatakowały nieduże przedmioty z drewna, takie jak meble czy jakieś zabytki techniki. A w kolejnym odcinku chciałbym opowiedzieć o metodach walki ze szkodnikami takiego drewna wielkogabarytowego, jak stropy, więźby dachowe, podłogi czy wręcz całe budynki. Tych metod jest kilka, niektóre z nich wymagają specjalistycznego sprzętu i specjalnie przeszkolonych fachowców. Chciałbym omówić ich podstawowe cechy, plusy i minusy, tak żebyście mieli pełną wiedzę, która pomoże Wam być może wybrać tę technikę, która w przypadku Waszego problemu będzie najlepszym rozwiązaniem. Zacznijmy jednak od popularnego mitu o kornikach w meblach. Korniki, czyli chrząszcze z rodziny ryjkowcowatych, żywią się głównie łykiem i miazgą, które są, obok drewna, częścią żywego organizmu, jakim jest drzewo, i mieszczą się tuż pod korą. Zresztą od kory kornik nosi swoją nazwę. W martwym drzewie łyko zamiera, a miazga występuje w znacznie mniejszym stopniu, więc korniki muszą sobie szukać nowych miejsc do żerowania tam, gdzie łyko i miazga występują, a więc w żywych drzewach. Mając źródło smakowitego, odżywczego i stosunkowo miękkiego pożywienia, nawet nie próbują się wgryzać w drewno, a już z pewnością nie polują na nie w naszych domach. Skoro ustaliliśmy już, że to nie korniki wcinają nasze tonety, biedermajery czy empiry, to ustalmy, kto to robi. Szkodniki drewna to tak zwane ksylofagi, a tak bardziej po polsku po prostu drewnojady i używajmy tego właśnie określenia. Są ich dziesiątki gatunków, pojawiają się nawet gatunki egzotyczne, które przyjechały do nas w meblach orientalnych, ale najczęściej spustoszenie w meblach powoduje kołatek domowy. Ilekolwiek by ich nie było, to mają jedną wspólną cechę, mianowicie da się z nimi skutecznie walczyć.
Drobne, porażone elementy możemy wstawić na przykład na kilka godzin do piekarnika rozgrzanego do około pięćdziesięciu stopni. Taka temperatura zabija owady na śmierć. Jeżeli porażony kawałek drewna nie jest jakiś bardzo gruby, jak na przykład masywne nogi od zabytkowego stołu, możemy miejscowo nagrzać go również na przykład z użyciem opalarki. Większość opalarek wytwarza temperaturę do około siedmiuset stopni Celsjusza, więc bez problemu poradzą sobie z owadami w każdym stadium rozwoju, zagnieżdżonymi nawet do dwóch, nawet do trzech centymetrów w głębi drewna. Kluczowe jest to, jak długo będziemy to drewno nagrzewać i powtórzenie zabiegu po kilku dniach. Inną metodą może być owinięcie drewnianego przedmiotu w czarną folię streczową i wystawienie go w taki upalny, słoneczny dzień gdzieś w jakieś miejsce, gdzie to słońce operuje, na tarasie albo jeszcze lepiej gdzieś na dachu, bo jak wiadomo, na dachu w takie upalne dni panuje temperatura nawet powyżej pięćdziesięciu stopni, więc myślę, że robale tam nie mają szans. Aczkolwiek nie mam przekonania, czy ta technika sprawdzi się w przypadku takich rozbudowanych przedmiotów, typu jakaś komódka, szafka, bo ta część wewnętrzna mebla no, będzie osłonięta i nie będzie tam prawdopodobnie tej temperatury, która te robale wybije. Ale można rozebrać taki przedmiot na elementy pojedyncze, jak drzwiczki czy szuflady i, i wtedy z całą pewnością ta technika ma szansę powodzenia. Przygotowując się do tego filmu, poczytałem trochę i znalazłem technikę odwrotną, to znaczy technikę wykorzystującą temperaturę, ale ujemną. Można wystawić drewniany mebel, przedmiot na działanie temperatury poniżej minus szesnastu stopni. Ponoć to też ma zwalczyć szkodniki. Ale ja mam wątpliwości, bo moim zdaniem w ciągu doby to drewno w grubszej masie nie wychłodzi nam się do takich temperatur skutecznie, więc takie grubsze przedmioty drewniane niż, nie wiem, dwucentymetrowe ścianki mebli raczej nie będą miały kontaktu z tak niską temperaturą, więc te owady raczej tam przeżyją, tak podejrzewam. Z drugiej strony, słuchajcie, no gdzie w Polsce w dzisiejszych czasach znaleźć dobę z temperaturą poniżej szesnastu stopni w minusie? No na pewno nie w Głogowie. Wracając do podgrzewania. Z metodą tą trzeba bardzo uważać w przypadku mebli okleinowanych, fornirów i na przykład klejonych fragmentów mebla, bo wysokie temperatury zmiękczają klej i okleina może się odspoić, a klejone elementy rozchwiać. Plusami tej metody z wykorzystaniem temperatury jest na pewno niski koszt, dość szybki efekt, jej prostota w wykonaniu, no i to, że daje też szansę na wybicie owadów w każdym stadium ich rozwoju.
Minusem może okazać się to, że nie w każdym przypadku to wykorzystanie temperatury, jak powiedziałem, będzie skuteczne, a także to, że po wykorzystaniu tej techniki drewno nie będzie w żaden sposób zabezpieczone na przyszłość, bo wprawdzie zwalczyliśmy owady, ale nie zabezpieczyliśmy tego drewna na przyszłość. W związku z czym, jeżeli w innym porażonym meblu przyniesiemy żywe szkodniki do naszego domu, no to cała przygoda może nam się powtórzyć. Polega ona na użyciu na porażone drewno preparatów o mocno trującym oddziaływaniu, które kupicie w dowolnym składzie budowlanym. Będzie najskuteczniejsza, jeżeli zastosujecie ją w czterech krokach. Najpierw wstrzykujemy obficie preparat do wszystkich otworów wylotowych. Równie obficie i możliwie szybko malujemy nim cały przedmiot. Owijamy szczelnie folią streczową i odstawiamy na kilkadziesiąt godzin. Ja osobiście zostawiam taki mebel na przynajmniej tydzień. Jeśli mamy wątpliwości, możemy powtórzyć proces, a finalnie szpachlujemy otwory szpachlą do drewna lub w widocznych miejscach specjalnymi woskami retuszującymi. Niewątpliwym plusem tej metody jest to, że oprócz skutecznego wybicia robali zabezpieczamy drewno przed ich oddziaływaniem na długie lata. Minusy natomiast to to, że po pierwsze no, sama praca jest dość czasochłonna, po drugie jest dość długi czas oczekiwania na wytrucie się owadów po owinięciu folią, po trzecie no, metoda ta jest nieekologiczna, a po czwarte jest bardzo szkodliwa dla człowieka. Dlatego jeżeli zdecydujecie się na zastosowanie tej techniki, to zawsze pamiętajcie o maseczce z filtrami, bo taka zwykła maseczka przeciwpyłowa po prostu nie wystarczy. Jeżeli to możliwe, postarajcie się wykonać tę pracę na zewnątrz. Trzecią technikę wykombinowałem sobie ostatnio sam, łącząc kilka faktów. To, co Wam pokażę, nie jest w, w związku z tym jakąś uznaną techniką zwalczania owadów. Jest to raczej mój test, ale mam wrażenie, że ta metoda może się sprawdzić. O jakie fakty chodzi? Ozon, czyli gaz, który występuje w atmosferze w dużym stężeniu, oddziałuje na organizmy i mikroorganizmy w taki sposób, że zabija je, utleniając ich ścianki komórkowe. To pierwszy fakt. Drugim faktem jest to, że ozonuje się pomieszczenia po to, żeby zabezpieczyć je przed wirusami, przed pleśniami, przed grzybami, ale także przed drobnymi owadami.
Jeżeli ozonujemy po to, żeby pozbyć się ryzyka zachorowania na przykład na grypę, albo pozbyć się pleśni, roztoczy czy komarów, moli, pluskiew w naszym domu, to znaczy, że być może udałoby się też pozbyć owadów, które penetrują nasze deski czy nasze meble. Jeżeli udałoby się zgromadzić w dużym stężeniu ozon w jakimś niedużym pomieszczeniu i poddać na jego działanie porażone drewno na odpowiednio długi czas, no to powinno się to udać. Faktem jest też to, że owady często siedzą w tym drewnie dość głęboko, ale jest też faktem, że oddychają, jakby nie było, powietrzem atmosferycznym, więc jeżeli to stężenie będzie duże, jak powiedziałem, i utrzymane przez długi okres, no to moim zdaniem takie robale nie mają szans. Co zrobiłem? Kupiłem niedawno niewielki ozonator i zrobiłem sobie z grubej folii ogrodniczej coś w rodzaju takiego tunelu, takiego rękawa, a w środku umieściłem porażone deski. Maszynę włączyłem na około piętnaście minut, a potem, kiedy wypełniła się już ozonem w, w dużej ilości, zamknąłem ją tak szczelnie, jak się dało. No i oczywiście przewietrzyłem sobie pracownię, no bo wiadomo, że ten ozon przez te nieszczelności gdzieś tam wydostał się również do pracowni. W ciągu tygodnia, na który zostawiłem te deski w środku, dwukrotnie dopompowałem sobie jeszcze spore dawki ozonu. Minusem tej metody jest oczywiście konieczność posiadania ozonatora, który kosztuje kilkaset złotych, no ale z kolei jeżeli chcielibyście sobie co jakiś czas przeozonować jakieś pomieszczenia z tych powodów, które podałem wcześniej, no to być może warto w taki ozonator zainwestować. Drugim minusem może być to, że trzeba sobie wykonać taki, taki rękaw z folii. Plusem natomiast tej metody, niewątpliwym, jest to, że po pierwsze no jest ona bardzo ekologiczna, no bo ozon występuje w sposób naturalny w atmosferze, w związku z czym wystarczy przewietrzyć pomieszczenie i nic złego w powietrzu nie zostaje. Po drugie, łatwość, prostota y, przeprowadzenia całego zabiegu, no bo przecież takie zadymienie y, rękawa nie jest niczym skomplikowanym. Kolejnym niewątpliwym plusem jest to, że Przy okazji ozonowania w celu wybicia robali pozbywamy się też z mebla uciążliwych zapachów. Takie stare meble, zwłaszcza przyniesione gdzieś tam z piwnic czy ze strychów, czasami mają taki zapach stęchlizny, zwłaszcza te piwniczne. I ozon działa w taki sposób, że neutralizuje takie przykre zapachy również, więc jest to no, dość poważny atut. No i y, można by się też zastanawiać, czy ta metoda zadziała w przypadku takiego stadium, w jakim owady mogą się znajdować w jakiejś części w tych deskach, mianowicie mogą być akurat w postaci jaj. Nie jestem przekonany, czy ta metoda wybija owady w tym stadium skutecznie, ale z drugiej strony plusem jest to, że bardzo łatwo możemy ją przeprowadzić ponownie, bo wystarczy do tego rękawa wprowadzić ten mebel i zaozonować go w całości bez jakichś dodatkowych zabiegów. Jeżeli jest to szafa, to wystarczy otworzyć drzwiczki, więc no, należy tylko stworzyć odpowiednio duży rękaw, czy, czy ten tunel właśnie. Mam wrażenie, że nawet gdyby taki przedmiot stał w jakimś pomieszczeniu w domu, to dobrze zabudowany, zaozonowany mógłby sobie tam dalej spokojnie stać. Bardzo jestem ciekaw, co wy myślicie o tej technice. Jestem też ciekaw Waszych metod zwalczania szkodników drewna. Jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone patenty, to koniecznie w komentarzach pod filmem podzielcie się tymi informacjami. Chętnie sam się czegoś nauczę, a z całą pewnością inni widzowie też chętnie przeczytają o Waszych sprawdzonych metodach. Przypominam, że niebawem ukaże się film, w którym będę omawiał szkodniki drewna w tym drewnie wielkogabarytowym. Jeżeli macie ten problem, że macie stary dom na wsi i coś Wam się dobiera do Waszej więźby dachowej na przykład albo podłóg, to koniecznie sprawdźcie, jakie macie możliwości. W tym drugim filmie postaram się o tym wszystkim opowiedzieć. Dzisiaj to tyle. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. Dajcie lajki, komentujcie film, bo bardzo nas wspieracie w ten sposób. Algorytm lepiej rozpoznaje te filmy i wieść o tym, że jest kanał, który niesie jakieś merytoryczne treści, niesie się w świat. Jeżeli nas wesprzecie w ten sposób, to będziemy bardzo wdzięczni. Trzymajcie się, dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!